Dzień dobry Państwu. Witamy w raporcie z frontów Ekstra na kanale Wbrew Cenzurze. Dziś witam się z Państwem ja, Mateusz Piskorski i Tomasz Jankowski.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
No właśnie, Tomek wrócił z dalekiej podróży. Dalekiej szczególnie w obecnych warunkach, kiedy to trzeba okrężną drogą latać do stolicy kraju sąsiedniego, czyli Moskwy.
No właśnie, dowcip polega na tym, że nawet nie okrężną drogą, bo trzeba dwa razy przelecieć nad Warszawą.
Jeszcze lepiej, rozumiem, że ktoś na tym zarabia, ktoś inny za to płaci. Zgadnijcie Państwo, kto płaci. Chyba nie trudno. No ale właśnie, byłeś tam po to, żeby wziąć udział w Forum Wielobiegunowości, w Moskiewskim Forum Wielobiegunowości. To jest, proszę Państwa, takie hasło, które pojawia się przy różnych okazjach, różnych debatach geopolitycznych. U nas też na antenie bardzo często się pojawia, prawda? To pojęcie wielobiegunowości i Forum Wielobiegunowości, czyli próbą chyba takiego ideowego uporządkowania tego, czym jest owa wielobiegunowość, podejmuje się w Moskwie.
Moskwie. I właśnie to jest ten pierwszy aspekt, na który musimy sobie zwrócić uwagę, bo jak to, proszę Państwa, jest, że ta Moskwa tak zohydzana w środkach masowego przekazu, przedstawiana, no dehumanizowana wręcz, jeżeli popatrzymy na to, jak się przedstawia Rosjan, widocznie jednak nie zniechęca przedstawicieli całego świata, by się tam zjechali.
No i co więcej, pojechałeś do Moskwy nie tylko, jak rozumiem, po to, żeby spotkać się z gospodarzami, ale miałeś tam okazję spotkać ludzi, których trudno jest spotkać w krajach tak zwanego Zachodu, w tym Polsce, z właśnie różnych krajów świata, spoza tak zwanego wolnego świata, czyli z większości naszego globu, jak rozumiem, z bardzo różnych kontynentów.
Tak, oczywiście.
Ale opowiedz o tym trochę szerzej.
Ten wyjazd w polskich środkach masowego przekazu przez różnych polskich publicystów, jeżeli w ogóle był komentowany, to był komentowany w sposób obraźliwy jako zjazd onuc z całego świata. Proszę Państwa, ja chciałbym, żebyśmy sobie też uświadomili. Na tym spotkaniu byli naprawdę przedstawiciele bardzo ważnych instytucji z tegoż całego świata. Ja za chwilę pokrótce to omówię. Zapraszam też do szerszego reportażu, który w przyszłym tygodniu zostanie opublikowany w Myśli Polskiej, ale chcę z Państwem podzielić się uwagami, no właśnie, dotyczącymi nie tyle Rosji, co właśnie tegoż całego świata, który tam się znalazł. Wydarzenie miało swoją rangę. Na początku było zapowiadane to w taki sposób, że może się tam pojawić sam prezydent Federacji Rosyjskiej Władimir Władimirowicz Putin. On ostatecznie w związku z kampanią wyborczą się nie pojawił, napisał przesłanie, no ale przesłanie odczytał Siergiej Ławrow, minister spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej, także nie można powiedzieć, żeby to wydarzenie nie miało rangi. Ale no właśnie, nie tylko Rosjanie temu wydarzeniu nadali, proszę Państwa, rangę. Po pierwsze, mieliśmy tam przedstawicieli Chin, nie tyle przedstawicieli państwa, ale to akurat ważne, co przedstawicieli chińskich mediów, największych portali chińskich, które, jak się Państwo domyślacie, no mają oglądalność zbliżającą się raczej już w inne rzędy niż miliony, pewnie w kierunku miliarda, gdybyśmy to zbadali. No i to, co pierwsze trzeba odnotować. Proszę Państwa, przedstawiciele chińskich mediów, ponieważ no, nie mają już tego dyplomatycznego gorsetu na sobie, dosyć jasno wyrażają się o stanowisku swojego kraju w stosunku do Rosji, także, a może zwłaszcza w kontekście specjalnej operacji wojskowej na Ukrainie. I tutaj mamy pełne poparcie. Ukraina jest przedstawiana jako temat, który został sprowokowany przez Zachód, przez działania tegoż Zachodu, a rola Rosji jest przez Chińczyków interpretowana jako rola wymuszona przez politykę Zachodu. Można oczywiście mówić, że to jest propaganda, można oczywiście mówić, że to jest element polityki informacyjnej, ale dlaczego ja to Państwu przedstawiam? Ponieważ to jest krańcowo różne od tego, co się nam o Chinach opowiada. To jest krańcowo różne od tego, co się prognozuje u nas średnio kilka razy w miesiącu, że za chwilę Chiny odwrócą się od Rosji. No patrząc na tę retorykę, możemy śmiało przyjąć założenie, że jest dokładnie odwrotnie, że im dłużej ta wojna na Ukrainie trwa, im bardziej Zachód mobilizuje się przeciwko Rosji, a przecież widzieliśmy to nawet w ostatnich kilku dniach, choćby w raporcie z frontów, tym bardziej strona chińska tę Rosję popiera i tym bardziej te stosunki między Chinami a Rosją się zacieśniają, także na gruncie wojskowym. Proszę Państwa, ja miałem też okazję posłuchać przedstawicieli chińskich mediów właśnie pod kątem wydarzeń podczas wojny na Ukrainie i tam jest naprawdę bardzo dużo chińskich korespondentów, którzy relacjonują tę wojnę i relacjonują ją w sposób jednoznacznie sprzyjający stronie rosyjskiej. Znów kręgi wojskowe są jeszcze bardziej prorosyjskie i to nawet na tym gruncie semantycznym niż kręgi dyplomatyczne. Na to chciałbym zwrócić uwagę, bo no, u nas ten przekaz gdzieś się nie przedostaje. Ale forum wielobiegunowości zostało zdominowane przez inny region, a właściwie już kontynent, mianowicie przez kontynent afrykański. U nas ciągle niedostrzegany, my staramy się dla Państwa tutaj przeprowadzać różnego rodzaju wywiady, rozmowy, programy na temat różnych krajów w Afryce, na temat tego wielkiego ruchu wyzwoleńczego w Afryce. Ja wreszcie miałem też okazję porozmawiać bezpośrednio z jego przedstawicielami i uzyskać kontakty, dzięki którym będziemy mogli dla Państwa także takie rozmowy prowadzić.
Jeżeli miałbym się pokusić o podsumowanie tego stanowiska afrykańskiego jednym zdaniem, proszę Państwa, to ja przy nich jestem rusofobem. To, jak przedstawiciele ruchów wyzwoleńczych z Afryki, i to z każdej szerokości, bo mieliśmy tam przedstawicieli krajów takich jak Egipt, Republika Południowej Afryki, Gabon, Gwinea Równikowa, Niger, wszystkich innych, właściwie jeżeli patrzymy sobie na Afrykę, to to się rozciąga po całej mapie tego kontynentu, no ich wypowiedzi były jednoznacznie prorosyjskie i to nie był żaden margines. Też żebyśmy mieli, proszę Państwa, świadomość, to jest awangarda ruchu wyzwoleńczego w Afryce. To są ludzie, którzy za chwilę będą tą Afryką, jak mniemam, rządzić. Wyróżniali się czymś jeszcze innym. Proszę Państwa, na takich forach, na takich spotkaniach zazwyczaj ta średnia wieku to jest koło lat 60, czyli ten szczyt kariery politycznej. Widać już te siwe włosy, no u mnie niestety już też, ale chyba jeszcze nie w takim stopniu. A właśnie przedstawiciele Afryki należeli do tych najmłodszych. To młoda afrykańska inteligencja będzie nadawać ton przyszłości tego kontynentu. I to jest ton, który oczywiście z tej naszej wąskiej perspektywy przedstawianej nam w sposób ogłupiający w środkach masowego przekazu może się wydawać prorosyjskie, ale po prostu Afrykanie zaczynają ten swój interes rozumieć i Rosję postrzegają jako tego głównego sojusznika, z którym ten interes jest zbieżny. Oni po prostu tego nie wykluczają, oni po prostu bardziej myślą o sobie niż nawet, no właśnie, my potrafimy, my z ponad tysiącletnią państwową tradycją. Popatrzmy sobie też na to, co mówią przedstawiciele Indii, bo tam również byli przedstawiciele Indii. Narendra Modi, premier indyjski, w ostatnim czasie, zwłaszcza w związku z jego stosunkiem do Izraela, zaczął być postrzegany jako ktoś, kto wyłamuje się ze świata wielobiegunowego. Według tych przemówień, które usłyszałem w Moskwie, według też moich rozmów, mogę Państwa może nie tyle zapewnić, co mogę jednak postawić tezę przeciwną, że absolutnie nie, Narendra Modi i Indie się z tego nie wyłamują. Oni też bardzo racjonalnie uzasadniają, dlaczego są niemalże zmuszeni do prowadzenia takiej polityki i ma to ogromny związek z ekonomią. Tak, współpraca rosyjsko-indyjska ma wymiar technologiczny, ma wymiar surowcowy, ma wymiar, którego u nas się nie dostrzega. Proszę Państwa, u nas cały czas postrzegamy to wszystko na gruncie takim ideopolitycznym, zapominając o tym, że świat patrzy przede wszystkim swoim interesem. A są to ogromne połacie terenu, są to państwa, które reprezentują czasami po kilkadziesiąt, po kilkaset, czy nawet po miliardy ludności świata, które do tej pory w związku z tym, jak wyglądają stosunki Zachodu, kolektywnego Zachodu z tymi państwami, były po prostu ekonomicznie upośledzone. One dzisiaj w Rosji, tym bardziej, im bardziej Rosja jest tym kolektywnym Zachodem skonfliktowana, widzą swoją nadzieję.
Na forum był także przedstawiciel japońskiego ruchu narodowo-wyzwoleńczego, który w swoim takim dość głośnym przemówieniu wygłosił postulat, no właśnie, powiedziałem ruchu wyzwoleńczego, wyzwolenia Japonii spod wpływów Stanów Zjednoczonych. Tak, proszę Państwa, dzisiaj patrzymy na Japonię, a zwłaszcza ci antychińscy jastrzębie patrzą na Japonię jako bazę wypadową przeciwko Chinom, ale nie zapominajmy o tym, że Japonia od zakończenia II wojny światowej pozostaje pod okupacją amerykańską, pozostaje państwem, które jest pozbawione swojego potencjału militarnego właśnie na życzenie Waszyngtonu. I tam również ten ruch wyzwoleńczy się pojawia i on również kieruje się przeciwko temu kolektywnemu Zachodowi. Proszę Państwa, to co jednak jest pozytywne. Ja przeprowadziłem tam mnóstwo rozmów z przedstawicielami tych regionów, kontynentów, których Państwa tutaj pokrótce zreferowałem. Proszę sobie wyobrazić, oni nas, Polaków, i to jest bardzo duży komplement dla nas, nie postrzegają jako część Zachodu. Nie ma między nami dystansu. Ja jestem w stanie rozmawiać z ludźmi z Afryki, mówiąc, że jestem z Polski i od razu zyskiwać samym tym sympatię. To znaczy, że pomimo tej 30-letniej ponad już polityki wysługiwania się Zachodowi, jeszcze nie zdążyliśmy zepsuć naszej dobrej opinii w tak zwanej reszcie świata. To znaczy, że mamy jeszcze jakiś kapitał kulturowy, polityczny, którym moglibyśmy się w tym świecie wielobiegunowym posługiwać i ja wiem, że tego w Polsce pewnie mało kto jest w stanie zrozumieć, ale myślę, że my, to znaczy redakcja skromna Wbrew Cenzurze, ale zwłaszcza wy, widzowie, przedstawiciele polskiej inteligencji, możemy to i będziemy to mogli w przyszłości wykorzystać. Tak wyglądało Forum Wielobiegunowości w dużym skrócie, właśnie abstrahując już od tego wątku typowo rosyjskiego, ale o tym wątku rosyjskim jeszcze w kolejnej części porozmawiam z Mateuszem. Ja zadam pytanie prowokacyjne, tak jak mamy w tytule. Czy można w takim razie powiedzieć, że świat jest prorosyjski? Bo mamy tą narrację o tym wolnym świecie, który się ogranicza do dawnego Imperium Brytyjskiego, do strefy wpływów Stanów Zjednoczonych i do Unii Europejskiej, który reprezentuje jednakże według różnych szacunków albo 1/7, albo 1/8 ludności świata. Tymczasem no, ja miałem do czynienia przez te kilka dni z reprezentantami, no właśnie, większości świata, czyli posługując się tą retoryką, chyba moglibyśmy postawić tezę, że świat jest prorosyjski.
Wiesz, że ja jestem purystą językowym, ja nie używam określenia prorosyjski. Mierzi mnie to określenie, jeszcze raz to podkreślam. I to, że ktoś uznaje, że współpraca z Federacją Rosyjską w jakiejś konkretnej dziedzinie jest korzystna dla jego kraju, oznacza, że on jest patriotą swojego kraju, a nie, że jest prorosyjski.
Ale wiesz, co to oznacza? Że nasza scena publicystyczna jest po prostu rusocentryczna. Skoro Wszystkie wydarzenia odnosi do tego, czy ktoś ma dobre czy złe relacje z Moskwą, to znaczy, że jednak nawet ci antyrosyjscy polscy publicyści już mają w głowie, że ta Rosja jest najważniejsza.
Oczywiście, wiesz, w kontekście wielobiegunowości, o której mówiłeś, już przechodząc do spraw poważniejszych niż polscy publicyści, w kontekście tej wielobiegunowości warto podkreślić, że Rosja intelektualnie, mówię o poziomie intelektualnym, ma do owej wielobiegunowości ogromny wkład. Z tym chodzącym wkładem, czyli profesorem Aleksandrem Duginem, miałeś okazję spotkać się i porozmawiać ostatnio w Moskwie. Rzeczywiście w sensie konstruowania pewnych ideowych podstaw wielobiegunowości jest to jedna z postaci kluczowych. Aczkolwiek nie jedyna, bo równie dobrze możemy powiedzieć, że o tej wielobiegunowości na poziomie ideowym mówi się w publikacjach, w materiałach choćby chińskich, ale wielu, wielu innych również krajów, które to hasło dość wyraźnie podejmują. I teraz uwaga, zadanie. Zadanie, proszę Państwa, może dla kogoś z Państwa, zadanie bardzo trudne. To sformułowanie uzasadnienia potrzeby owej wielobiegunowości z polskiego punktu widzenia. Ty tam byłeś, oczywiście reprezentując, nie jak niektórzy próbują mówić, że reprezentowałeś cały naród polski, bo pewnie nie cały, ale reprezentując przynajmniej redakcję Wbrew Cenzurze, częściowo również pewnie naszych widzów, jeśli takiej reprezentacji Państwo by udzielili, ja myślę, że udzieliliście.
Na pewno nie.
Więc nawet reprezentując tą naszą grupę, nasze środowisko, też zabrałeś głos na temat owej wielobiegunowości, na temat tego, jak ty ją postrzegasz, i myślę, że to ważne, że ten polski głos, polskie spojrzenie na samo pojęcie wielobiegunowości też tam wybrzmiało.
To jest aspekt, na który warto, proszę Państwa, zwrócić uwagę, bo to, że w ogóle zaprasza się Polaków jeszcze na takie wydarzenia, pomimo tego, jaką politykę prowadzą kolejne rządy polskie, to znaczy, że my nie zostaliśmy tam skreśleni. Że no właśnie, już nie tyle Rosja, co świat wielobiegunowy, czyli świat złożony z tych wielu różnych cywilizacji, centrów, no możemy sobie nazywać to w różny sposób. On ciągle z tą Polską, czy też z Polakami chce rozmawiać. To, co powiedziałeś o Duginie, rzeczywiście Aleksander Dugin pierwszego dnia forum miał swoje wystąpienie, gdzie nakreślił taki ideowy wymiar. On pokazywał różnicę między światem zdominowanym przez wpływy anglosaskie, a światem wielobiegunowym i on nawet nie tyle stawiał jakieś tezy odnośnie tego, jak ten świat wielobiegunowy ma wyglądać. On po prostu mówił o tym, że on ma wyglądać tak, jak chcą tego jego przedstawiciele, a nie tak, jak chce tego anglosaski Zachód. To jest bardzo wyraźne rozróżnienie. Aleksander Dugin i przedstawiciele Forum Wielobiegunowości, oni nie mówią, że świat ma wyglądać według jakiegoś konkretnego modelu. Oni mówią, że świat ma być tak kreowany, jak tamci przedstawiciele tych swoich suwerennych krajów będą chcieli.
I no, to wzbudziło ogromny aplauz, że Dugin już nie mówił tyle o swoich ideach, on po prostu mówił nie. Wy w Afryce, w Indiach, w Ameryce Południowej, wy będziecie decydować o tym, jak będą wyglądać wasze światy.
Ograniczasz zasięg geograficzny. Proszę Państwa, Tomek spotkał tam również postaci znane widzom naszego kanału ze Stanów Zjednoczonych. Byłą kongresmenkę czy kongreswoman, mówiąc poprawnie panią Cynthię McKenna, która udzieliła wywiadu niedawno, tak, dla naszego kanału, a także również znanego z naszej anteny byłego oficera Centralnej Agencji Wywiadowczej, no właśnie, pana Larry'ego Johnsona.
Kilka dni temu. Pana Larry'ego Johnsona, który zresztą doskonale mnie zrozumiał, jak poprosiłem go o wspólne zdjęcie celem zabezpieczenia swoich interesów w Polsce, no bo już jak mam zdjęcie z byłym oficerem CIA, to mi raczej nic tutaj nie grozi, ale też pan Johnson, który bardzo dużo zauważa w tym zmieniającym się świecie, bo on też prowadził różne panele, który sam prognozuje, że Stany Zjednoczone w obecnej formie w latach następujących, nie wiem, 5, 10, 15, oni będą tracić swoją pozycję i oni będą musieli tę swoją coraz krótszą kołdrą przykrywać swoje interesy.
I będą jednym z biegunów świata wielobiegunowego, to oczywiste, ale nie będą jedynym.
Tak.
I chyba rzecz właśnie w tym, w tej wielobiegunowości, proszę Państwa, o której tam dyskutowaliście, żeby zaakceptować fakt, że i Europa może być takim biegunem, łącznie z nami, być może. I Stany Zjednoczone, tak, one będą biegunem, ale biegunem nie roszczącym sobie pretensji do hegemonii. Na tym polega istota tych idei wielobiegunowości, których zwolenników tylu spotkałeś z różnych kontynentów, jak chyba ze wszystkich kontynentów, prawda?
Tak, oczywiście, to tam było przedstawicieli, ktoś nawet mówił, że chyba 200 różnych krajów świata, bo tam są różne kraje nieuznawane, mają różne formy, ale
Czyli więcej niż liczba państw reprezentowanych w Organizacji Narodów Zjednoczonych.
tak, więc to naprawdę organizatorzy się postarali, żeby właśnie ten wymiar był, ale ciekawa była też jedna zapowiedź, ja jeszcze tego nikomu nie mówiłem, nawet przed anteną, Siergieja Ławrowa. Otóż Siergiej Ławrow przedstawił konkretną nawet już nie tyle propozycję, co raczej plan w związku z właśnie tym, co mówimy, czyli tym wyzwaniem kulturowym, który anglosaski Zachód całemu światu, powiedzmy, próbuje narzucić, czyli ten swój wymiar, nie wiem, muzyczny, prawda, jeśli chodzi o sztukę i tak dalej. Siergiej Ławrow powiedział, że od tego roku wystartuje na nowo Interwizja. Może ktoś jeszcze pamięta. I w tej Interwizji będą właśnie brać przedstawiciele, będą właśnie brać udział artyści z całego świata.
Z Polski również.
Zobaczymy, czy z Polski. No jeżeli ktoś z nas artystów ogląda, kto ma przekonania inne niż mainstreamowe, no to
Mamy w naszych środowiskach artystów, nawet części pewnie nie znamy, ale część z nich to ludzie nam znani.
Więc trzeba się do nich zwrócić z propozycją.
Także mam nadzieję, że Polska będzie miała na tej interwizji silną reprezentację.
Godną reprezentację.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o ten wyjątkowy w formie i w treści raport z frontów ekstra, to chyba już wszystko. Ja zapraszam na jutro, gdzie na Zdrowy Rozum też będzie w wyjątkowej formie, bo będziemy przedstawiać, Krystian Jachacy zaprezentuje Państwu, jak wyglądał protest rolników od kuchni i rozmowy z rolnikami. Ja czekam na Państwa pytania, czekamy na Państwa propozycje i cóż, Ty żegnasz, bo Ty prowadziłeś.
No właśnie, żegnają się z Państwem Tomasz Jankowski Dziękujemy, do zobaczenia.
I Mateusz Piskorski. I pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i polubieniu nas w innych mediach społecznościowych.
Tradycyjnie.
To wszystko.